Panią Patrycję Bielawską, nauczycielkę Miejskiego Przedszkola numer jeden w Głownie. Serdecznie gratuluję, gratuluję. Proszę. Proszę bardzo. To my tak przedstawiamy tutaj wszystko.
E, Dziękuję panu burmistrzowi, komisji e, za przyznanie nagrody. E, Dziękuję pani dyrektor i Radzie Pedagogicznej e, za wspieranie mnie w mojej pracy, e, za wytypowanie do nagrody i, em, mm, e, i <laughs>
No nie trzeba się stresować, spokojnie, tak trochę.
e,
Może pani wierszyk powiedzieć.
Powiem tylko, że swoją przygodę z przedszkolem e, rozpoczynałam już we wczesnym dzieciństwie pod okiem pani dyrektor Izabeli Koteckiej, która była moim wychowawcą. E, więc to wszystko tam się zaczęło. Mm, W chwili obecnej w przedszkolu jestem liderem wielu projektów, takich jak Łódzkie Dwujęzyczne, Lider sto Sport, Eco Schools, Zielona Flaga, Aniołkowe Gro- Granie w Głownie czy Łąki Kwietne. Em, Jestem organizatorem wielu akcji charytatywnych, takich jak sesja dla Majeczki, zbieranie darów dla dzieci z Ukrainy, paczuszka dla seniora czy em, em, kiermasz słodkości dla dzieci z domu dziecka. Em, Ogromnym, em, ogromnym wyróżnieniem było dla mnie e, zaproszenie na e, komisję, na mm, konferencję e, e, podsumowującą projekt Łódzkie Dwujęzyczne w Łodzi, e, gdzie z swoimi wychowankami mogłam e, zaprezentować e, układ taneczny do piosenki Inna Up i tym samym zapromować przedszkole i miasto Głowno. E, Ogromnym doświadczeniem był dla mnie wyjazd e, na piętnaste forum e, bliżej przedszkola w Krakowie, e, gdzie z innymi nauczycielami z województwa łódzkiego em, prezentowałyśmy na scenie układy taneczne, e, brałyśmy udział w wielu szkoleniach i wymieniałyśmy się doświadczeniami. Em, Podsumowując moją pięcioletnią e, pracę w zawodzie przedszkolanki, stwierdzam, że jest to moją pasją, nie wyobrażam sobie pracy w innym zawodzie e, i cieszę się, że mogę pracować w takim zespole.